Inazuma 11. Hey! Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Stary, ale to był genialny strzał!
Udało się. Opracowałem własną technikę!
Brawo!
Hej, przecież to Axel!
Cześć, Evans. Postanowiłem grać z wami.
Mówisz poważnie? Nadejście smoka! Axel Blaze właśnie został członkiem naszego klubu piłkarskiego. To świetna wiadomość!
Fajnie was znowu widzieć.
Nie wierzę, on naprawdę jest w naszej drużynie!
Teraz już nikt nam nie zagrozi.
Co takiego? Nie potrzebujemy tego gościa! Nasz zespół może polegać na mojej technice i to wystarczy!
Bez nerwów, Kevin.
Stary, to dla nas komfortowa sytuacja. Teraz mamy dwóch genialnych napastników. To znaczy, że będziemy jeszcze silniejszym zespołem.
Jeden napastnik zdecydowanie nam wystarczy.
Widzę, że bardzo boisz się o swoją pozycję, Lalusiu.
Chcesz mnie obrazić, ty trollu?
Siema, panowie!
Chciałybyśmy wam coś pokazać.
Co to jest?
Mecz Liceum Czarnej Magii.
Skąd wy to macie?
<laughs> Mam swoje źródło w kółku dziennikarskim. To skrzętnie ukrywane nagranie, ale dobrze popytałam i szybko je zdobyłam.
Doskonała robota. Dzięki naszej nowej menedżerce przeanalizujemy ich taktykę. Chwilka. Dlaczego przeciwnicy stoją w miejscu?
Bo pewnie nie mogą się ruszyć. Krążą plotki, że tak właśnie działa ich straszliwa klątwa.
Straszliwa klątwa?
Ciekawe.
Tak! Nadszedł długo wyczekiwany dzień meczu! Zagrają Gimnazjum Raimona i Liceum Czarnej Magii. Zebrany tłum chce podziwiać jedenastkę Raimona, niespodziewanych bohaterów spotkania z królewskimi. Już niedługo przekonamy się, czy Raimon zabłysną i w tym meczu. Mam nadzieję, że emocje sięgną zenitu!
Ha! Widzę, że Axel oficjalnie dołączył do zespołu.
Nej, chcę się tylko upewnić, że dotrzymasz słowa. Naprawdę opłacisz nasz start w turnieju strefy futbolu, jeśli wygramy ten mecz?
Ja zawsze dotrzymuję słowa, ale Mark, jeśli przegracie, wasz klub przestanie istnieć.
Nie przegramy! Nigdy!
Patrzcie, rywal już jest.
A?
Aż mam ciarki.
Chłopie, nie tylko ty.
No to co, gotowi do gry?
Kapitanie!
Co?
Mogę skoczyć na siusiu?
Żartujesz sobie?
Hyde Jekyll. Jestem trenerem Liceum Czarnej Magii. Liczę, że ten mecz będzie wspaniały.
O, też nam tego życzę.
Ty jesteś Axel Blaze, prawda? Byliśmy pod wrażeniem twojej zwycięskiej bramki w meczu z Królewskimi. Moje gratulacje. To była fantastyczna akcja. Mam nadzieję, że dla nas będziesz mniej surowy.
Słuchaj no! Nie gracie przeciwko samemu Blaze'owi, jasne? Jest nas 11!
Co? Masz bardzo dziwne poczucie humoru, synu. On jest jedynym powodem, dla którego chcemy z wami grać. To dla niego tu przyjechaliśmy. Nikt inny w tej waszej drużynie słaboszczaków nas nie interesuje.
Ty!
Spokojnie, Kevin.
Po prostu bądź tak uprzejmy i nie wchodź Blaze'owi w drogę, dobrze?
Mało co gościa nie rozniosłem.
Wyluzuj, swoim rewelacyjnym strzałem zamkniesz mu usta.
No.
Za chwilę zabrzmi pierwszy gwizdek. Jedenastka Raimona jest już przygotowana do meczu, a debiutuje w niej znamienity Axel Blaze. Naprzeciw stoją zawodnicy Liceum Czarnej Magii. Ich kapitan Johan Tasman z numerem 11 Bert Wolf oraz Troy Moon z 10. Ich akcje to postrach dla rywala. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie gładko. Przed nami wielkie emocje!
Zacznijmy mocnym uderzeniem, chłopaki!
Tak!
Nie przejdziesz mnie!
Co?
Dajesz!
Co powiesz na to? Fantomowy strzał! Ha!
Boska ręka!
Jak to?
O, nieźle! Spektakularny strzał Moona nie przestraszył wielkiego Marka Evansa!
Masz genialną technikę, Mark!
<laughs> Też tak uważam. Hej, pamiętajcie o taktyce!
Jasne, Mark!
Ruchy, chłopaki! Twoja!
Dzięki! Axel!
Nie, podaj do mnie, tutaj! Super! Za chwilę będziesz wyciągał piłkę z siatki! Smoczy cios!
Fantastyczny strzał Dragonfly'a i piłka w siatce!
Jakim cudem?
Powiedział smoczy cios?
Widocznie tak się nazywa ta technika.
Udało się! Piękny strzał, Kevin! Nie minęła minuta i mamy pierwszą bramkę.
Szkoła Raimona prowadzi 1-0!
Jej, ale to był potężny strzał!
Nazywa go smoczym ciosem!
<laughs> Nie da się ukryć, że mam talent do niezwykle chwytliwych nazw.
Ty wymyśliłeś tę nazwę?
Ta drużyna wcale nie jest aż tak silna, jak sądziłem.
Niepotrzebnie aż tak się ich baliśmy.
Naprzód, nie traćmy tempa gry!
Zapomnij. Ha? Twoja, Kevin!
Smoczy cios!
Nasze źródła nie wspominały o takiej technice Raymonów.
Nieźle, mamy drugą bramkę!
Świetnie! Wygramy ten mecz, Mark.
Aha.
Jestem zaskoczony, że wystawiliście obok Blaze'a drugiego napastnika, ale nie liczcie, że pozwolę wam wygrać z moją drużyną. Lepiej się przygotujcie, bo nadchodzimy z całą mocą!
Chłopaki, zaczynamy!
Zmiana taktyki. Niech poczują się jak w piekle. Tak jest! Stój, drżyj, drżyj, stój, patrz i płacz i nas się bój.
To dobrocze. Jakby wypowiadał jakieś zaklęcie. Uwaga!
Co jest?
Mam jakieś mroczki.
Nadciągają! Timmy, kryj dziewiątkę, Max, ty jedenastkę.
Dobra!
Co ty robisz?
Co tu się dzieje?
Skoncentrujcie się i cały czas patrzcie na piłkę.
Już za późno. Blokada ducha!
I nas się bój!
Nie mogę się ruszyć. Ja też nie.
To jest właśnie blokada ducha. Fantomowy strzał!
O kurka!
Potężny strzał w wykonaniu Tasmana! Magiczni zdobywają pierwszą bramkę i wracają do gry!
Więc to jest ta blokada ducha, tak?
Co to w ogóle było?
Na ich gol odpowiemy naszym.
Dragonfly, stój! Coś mi tu nie gra, musimy ich rozgryźć. Osioł.
Dzisiaj każdy będzie celny. Smoczy cios!
Zagięcie przestrzeni.
Jak to?
Pierwszy raz widzę coś takiego.
Zagięcie przestrzeni to technika, która zasysa każdy strzał na moją bramkę.
Magiczni szybko przenoszą akcję na połowę przeciwnika. Tasman w natarciu, piękna kontra!
Wracajcie do obrony i to już!
Teraz za późno, panowie. Nasza klątwa już zaczęła działać. Blokada ducha!
Stój i drżyj!
Niemożliwe. Znowu to samo.
To nie jest żadna klątwa, tylko jakaś sztuczka!
Błąd. Blokada ducha!
Stój i drżyj!
Nadchodzą!
Co jest grane? Dlaczego nie mogę się ruszyć?
Magiczni zdobywają trzecią bramkę z rzędu! Raimon stracili prowadzenie w najgorszym z możliwych stylów! Koniec pierwszej połowy!
Hej, jak to się stało?
To straszne, oni rzucili na nas klątwę.
Ciekawe, co będzie w drugiej połowie.
Mam nadzieję, że Raimon się podniosą.
Za dużo się po nich spodziewałam. Czuję się upokorzona.
Słuchajcie, co się w ogóle z nami stało?
Jakim cudem unieruchomili nam nogi?
To na pewno musiała być klątwa.
Przestańcie, czego wy się boicie? Przecież nadal mamy całą drugą połowę.
Nie, ja się za bardzo boję! Nie chcę grać już nigdy w życiu!
Weź się uspokój.
Nie ma czegoś takiego jak klątwa.
No to dlaczego nikt z nas nie mógł ruszyć się z miejsca?
Jeszcze nie wiem. Ale to musi być jakaś sprytna sztuczka przeciwnika.
Zastanówmy się. Wszystko było dobrze, dopóki ich trener nie zaczął czegoś mamrotać. A potem nagle zaczęliśmy mieć te wszystkie problemy.
Tak, masz rację. Powinnam była to zauważyć.
Myślicie, że rzucił na nas jakieś zaklęcie?
Chyba będziemy musieli to rozgryźć w drugiej połowie. Do tego czasu macie wykorzystywać długie podania do naszych napastników. Prowadzą jedną bramką. Ten mecz jeszcze jest do wygrania.
No dobrze.
Panowie Axel i Kevin, liczę na was.
Słusznie, bo bez nas się nie uda.
Mam nadzieję, że będzie się działo.
Naprzód, Raymond, pokonajcie ich! Rozpoczynamy drugą połowę spotkania!
Co jest grane?
Co robisz? Co się stało z ognistym tornado, Axel?
Nie wygramy bezmyślnie napierając do przodu. Chwila. Jeszcze nie pora.
Wiesz co, tchórz z ciebie! Timmy, podaj do mnie!
Jest bardzo szczelnie kryty.
Steve, twoja!
Kevin, jedziesz!
Niech to!
Ty głąbie, dlaczego nie podałeś do Axela? Wszystko zepsułeś!
No przecież nikt go nie krył!
Co z tego? Nie strzelałby nawet, gdyby dostał piłkę!
Nieważne. Strzelę następnym razem, tylko dokładnie do mnie podajcie, dobra? Teraz, Timmy!
Twoja, Axel!
Co z tobą? Podawaj do Kevina!
Ale to nie ma sensu! Magiczni go kryją!
A Axel nawet nie miał jeszcze szansy na oddanie strzału! Pajace!
Podaj szybko!
Wyluzuj trochę. Próbuję rozgryźć przeciwnika.
To oddam strzał za ciebie!
Nie rób tego!
Banda leszczy.
Walczą między sobą, zamiast skupić się na grze zespołowej.
Co ci kolesie w ogóle kombinują?
Koncentracja!
Już po tobie! Smoczy cios!
Znowu?
Nie mówiłem?
Takim żenującym strzałem mnie nie pokonacie. Nigdy.
Chcesz mi powiedzieć, że mój smoczy cios jest żenujący?
Chyba najwyższy czas.
Kończyć tę całą farsę. Uwaga! Atakujemy blokadą ducha!
Tak! Tak! Do dzieła!
Tylko nie blokada ducha! Wracajcie, chłopaki!
O! Magiczni biegną w jednej linii! Czy zespół Raymona znajdzie na nich receptę?
Jeśli puszczę kolejną bramkę, będzie nam bardzo trudno się podnieść. A jeśli przegramy, nigdy nie dostaniemy się do strefy futbolu. Muszę ich zatrzymać za wszelką cenę.
I drżyj, i stój, i patrz, i płacz,
Uwaga! Blokada ducha!
Mark, zrób coś!
Stój, drżyj, i drżyj, i stój, i patrz, i płacz, i nas się bój!
Myślicie, że rzucił na nas jakieś zaklęcie?
Zaklęcie?
Stój, drżyj, drżyj, stój. Patrz i płacz, i nas się bój.
Stój i drżyj, i drżyj, i stój. I patrz, i płacz, i nas się bój. Stój i patrz. Wiem! Rozgryzłem ich!
I drżyj, i stój!
Już po was!
Falą mocy z bramki leć!
Fantomowy strzał!
Mogę się ruszać, ale nie dosięgnę piłki. Muszę użyć ognistej pięści!
Jak to?
Mam ją!
Evans wyłapuje piłkę! Zatrzymał niezatrzymywalny fantomowy strzał!
Jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Ognistą pięścią. Fajnie, co nie?
Nie o to chodzi. Jak udało ci się w ogóle poruszyć?
No właśnie, jakim cudem mogłeś się ruszać?
Ty też się ruszasz, wiesz?
Udało mi się w końcu odkryć sekret blokady ducha. Ich zmieniająca się formacja oszukała nasze oczy i kiedy się na niej skupialiśmy, ich trener podprogowo zmuszał nas do zatrzymania się. Inaczej, nasze oczy i uszy zostały zahipnotyzowane i działały przeciwko nam.
Ale czy to znaczy, że...
Słowa trenera magicznych wprowadziły zespół w stan podwójnej hipnozy. To cała filozofia tej blokady ducha.
Podwójnej hipnozy?
O, to dlatego Mark krzyczał falo mocy z bramki leć!
Tak. Zrobił to właśnie po to, by zakłócić słowa trenera.
A więc jednak to od początku była zwykła sztuczka.
Dokładnie. Podziałała, bo trener magicznych sprowokował nas i skutecznie wyprowadził z równowagi.
Czyli nie było żadnej klątwy?
Niedobrze.
<laughs> A więc odkryliście nasz mały sekret. Szkoda, że trochę za późno.
Wcale nie jest za późno. To najlepszy moment na wielki powrót do gry. Podajcie do napastników!
Ale kapitanie, strzał Kevina jest!
Uwierzcie w niego, dobrze? Grajcie! Ich trener miał rację. Nadal jesteśmy słabą drużyną i jeśli nie połączymy naszych sił i nie będziemy grać razem, nigdy nie staniemy się silniejszymi piłkarzami. My gramy w obronie, wy jesteście łącznikami między nami a napastnikami. Dlatego ich bramki są tak naprawdę strzelane przez nas wszystkich.
Strzelane? Przez wszystkich?
Tak, a teraz działamy!
Do przodu, chłopaki!
Kevin, twoja!
Nie macie z nami szans! Do tej bramki nie wpadnie już żadna piłka! To nasza twierdza!
Teraz już wszystko rozumiem. Nie patrz na jego ręce, on cię hipnotyzuje! Przez to tracisz równowagę i twoje strzały są słabsze.
Rany! To dlatego tak zwlekałeś ze strzałem? On naprawdę jest świetny. W porównaniu do niego jestem nikim. Nikim! O!
Ech, obronię każdy twój strzał.
Blaze! Smoczy cios!
Jak ty celujesz?
To nie strzał, to podanie!
Ogniste tornado!
Strzał Blaze'a wrzucił bramkarza magicznych do siatki! Tym sposobem drużyna Raymona wyrównuje wynik!
To niemożliwe!
To był smoczy cios i...
Ogniste tornado!
W kombinacji.
Wspaniale. Strzelając z powietrza, napastnik w ogóle nie patrzy na ręce bramkarza. A smoczy cios i ogniste tornado w połączeniu tworzą świetny strzał, praktycznie nie do zatrzymania. Co za wspaniała praca zespołowa! Nazwijmy tę nową technikę smoczym tornado!
Wymyślił kolejną nazwę?
Dokąd to? Nie będziemy oglądać do końca?
Ale to był koniec.
Ci chłopcy robią coraz większe wrażenie.
Smocze!
Tornado!
Sędzia odgwizdał koniec meczu! 4-3! Zespół Raymona wygrywa z magicznymi przewagą jednej bramki!
Znowu dopisało wam szczęście.
Wygraliśmy! Normalnie nie mogę w to uwierzyć.
Ja też byliśmy.
Brawo, jestem z was dumny. Daliście radę. Wasze smocze tornado było dla nas wspaniałym doświadczeniem. Jeśli nie możemy czegoś zrobić sami, osiągniemy to łącząc siły. To się nazywa synergia.
Ale to nie znaczy, że od tej pory będziesz głównym napastnikiem.
Dzięki wygranej wystąpimy w turnieju strefy futbolu.
Julio.
Raimon pokonali magicznych, wyobrażasz sobie?
Co? Mówisz poważnie?
To nie sen. Naprawdę zagramy w strefie futbolu. Ale żeby móc awansować, musimy opracować nowe techniki. Co? Dziadek zostawił kolejny notes z zapiskami? I jak go przeczytamy, będziemy znać wszystkie potrzebne nam techniki? Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Gdzie jest notes? Ale będzie się działo!
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Marek Robaczewski. Dialogi Anna i Maciej Wysoccy. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Bartosz Martyna, Robert Kuraś, Michał Podsiadło, Milena Suszyńska, Maksymilian Rogacki, Kamil Kula, Katarzyna Łaska i inni.